Cześć widzowie, witamy was bardzo serdecznie razem z Grzesiem w 16.
Czekaj, odpaluję.
odcinku z LittleBigPlanet. Przywitaj się, Grześ. No jak widzicie, Grzesiu się respi, które właśnie
Siemano.
Ja to jest
odkrył w poprzednich odcinkach, a my dzisiaj przenosimy się do Japonii.
Ja to. Ty chcesz to? Kartkę.
Dobra, okej, w takim razie to będzie tutaj. Oj, zaczynamy sobie ten level. O, w takim każdym razie odcinek trwa już 30 sekund. Dobra, okej, w takim razie już zacznijmy na to oczekiwać.
Patrz. Patrz, no i można rysować. Pośladka.
O, Grzesiu też może się trochę za ten czas porespić, trochę nam się zbagowało, ale nieważne. O, i właśnie tym samolotem, którym myśmy ostatnio byli, to
Nie no, spoko.
I nie muszę rysować, tylko mogę tu rysować.
właśnie dzisiaj nim przylecimy, tylko lekko się zacina, ale nieważne.
Tu strata tu mamy.
Nie no, spoko.
To, tu wtedy nie
Dobra, okej. Ale damy i tak radę. Dobra, okej, w takim razie to idziemy sobie.
Znów patrzcie.
O, tutaj są punkty też, ale potem jeszcze jakieś spotkamy.
Ja naleję pączek albo paperkę. I wtedy patrz, poślata.
Więc to jest...
O Jezu.
Oj! Nie wiadomo, jak ty się skułeś, ale no bo właśnie.
Paperkę naleję. No i widzisz, jak to będzie tak no.
Zawsze jak tej naszej nowej bohaterki, takiej Japonki, będziesz w nią wchodził, tej naszej nowej przyjaciółki, to słuchaj, to zawsze, ale to zawsze, jak będziesz wchodził, to słuchaj, to ty nie możesz skakać, bo tam chmurka jest prądowata.
Będzie widać pomarańczowy. Tymi możesz.
O nie!
Ja możesz pokolorować.
My chyba niestety zginiemy.
Może nawet twoimi.
O nie, znowu.
Możesz nawet, patrz, tu różowy, tu fioletowy.
O nie, ja też.
Tutaj zielony.
Dobra, okej, Grzesiu, ja ci to zrobię.
No.
Dobra, okej, widzowie.
Papeczkę.
Dobra, okej, widzowie, jesteśmy już tutaj od nowa. Jak widać właśnie tutaj teraz musimy uważać.
Ja było pierwsze.
Grzesiu, skacz, skacz.
Jeszcze nie.
Skacz, skacz.
No. O Jezu. O nie.
No i widzisz, możesz rysować co chcesz.
Piotrek, to nadzieję w ciebie.
Ej, co to jest?
Dobra, okej, w takim razie to widzowie, my już sobie tutaj idziemy. O, i jest. Na szczęście już się udało.
O, już jestem.
Dobra, okej.
Ej, tam punkty są.
W takim razie to my już się pośpieszmy. Dobra, okej.
Ej, bo
O Jezu!
Grzesiu, to trzeba teraz iść pojedynczo. Nie przestawaj nigdy.
teraz słyszysz?
No idź sobie, przejdź teraz ty.
Czekaj, tylko odłączę.
Jest i teraz znowu tylko pojedynczo.
No i patrz, co mam.
Jak ja przyjdę, to wtedy ty będziesz mógł przejść.
Oj.
To miałeś skoczyć i się wtedy R1 tego właśnie złapać.
No, ej, no racja. No, ej, tam jest.
Dobra, okej, w takim razie to my już to zrobiliśmy.
To ty rysować. Można nawet to pokolorować tymi papierkami.
Tylko że ty akurat właśnie tym razem oto jak widać się skułeś.
Możesz nawet to pokolorować.
W istocie, w sensie to ona cię skuła, no wiadomo.
Patrz, patrz, nawet da się pokolorować.
Dobra, okej.
Mogę pokolorować pomarańczowy
Teraz, teraz! O, jest!
O!
fioletowy.
I teraz tutaj znowu spadnij do mnie, spadnij. Jest R1 i teraz znowu tutaj.
Ej, Słuchaj się.
O Jezu!
Kurde, to nie tutaj miałeś. Dobra, okej, teraz szybko, musimy się
Nie dało się.
A chcesz potem jeszcze raz?
pośpieszyć. Bo tutaj to szybko przelatuje właśnie zaraz za nami, jak widać.
Czy tylko jeden?
Szybko, Grzesiu.
Daj mi to.
Jest, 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 jest. I 3, 2, 1 i skoki R1, Grzesiu. Ustawmy się i kiedy powiem start, to skaczemy. 3, 2, 1, już, Grzesiu!
Sorry. Sorry.
Dobra.
Kiedy powiem start, to skok i R1. 3, 2, 1, start.
Dwa, to jeden, no i tyle.
O, i idziemy sobie. W takim razie to ona nas teraz niesie właśnie na górę.
Co to chcesz, papeczkę? No, papeczkę.
Dobra, okej, już idziemy, tak?
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy naszej przyjaciółce Japonce.
O! Kurde.
Oj, która się skuła, zwłaszcza to oczywiście ostatnia też.
Żmija. Ale ty te punkty fajnie zdobywasz.
He? Dobra, okej, Grzesiu, jak ja przyjdę, to ty wtedy przechodzisz.
Dobra.
Przyjdź. O, i wtedy musisz tam skoczyć.
O, patrz!
Normalnie, nie bój się, jest.
To pomysł.
Dobrze.
I skuję.
Nawet ci dobrze idzie. Myślałam, że będzie ci gorzej szło.
Na jaki kolor? Możesz nawet na jaki chcesz.
Dobra, okej, masz tutaj skutą, więc już nie musisz tutaj się o nią martwić.
Nie, to jest fajny kolor. Ja chcę ten.
O, teraz tutaj jest dobrze.
No!
Grzesiu, jak tutaj by było, to wtedy byś
Kurde!
Daj.
musiał przeskoczyć.
Moją kartkę. Masz.
O Jezu.
Ja sobie włosy porysuję.
Polezuję.
Jest? Już jestem. Dobra, okej, Grzesiu. I to będzie czasówka. My chyba niestety już na nią nie zdążymy. Albo bynajmniej Grzesiu będzie pierwszy. Grzesiu, musimy tutaj skakać!
A!
Ej! Gdzie ty idziesz?
Aha.
Wracaj się! Dobra, okej. Ej no, poszło mi w sumie dobrze już tutaj, tam wtedy.
O Jezu. Musisz pierwszy, drugi. O nie!
O, Mateusz chyba ma nawet rację. O kurde, czekajcie.
O nie!
Sobie.
Tak.
<laughs> Na jego oczy.
O nie no. Przed metą, ale czemu?
Ale nie, bo to jest bramka startowa tak zwana. No my nie zdążymy, mówię ci, że my nie zdążymy niestety. Ty zdążysz, ty zdążysz.
O nie! Tak daleko byłem!
Ty będziesz pierwszy, ja na pewno nie będę pierwszy, co ty, nie ma szans.
Eno!
Albo jak ty nie będziesz, to my w ogóle nie zdążymy.
To mnie te blokuje. Minuta!
Tak? No już nawet nie cała.
A co się stanie, jak nie zdążymy?
No nic, po prostu będzie taki alarm i. Kurde, ej! Gdybym tak tylko na to bardziej zaczął uważać, to byśmy zdążyli. Tak to już teraz nie zdążymy, no wiadomo, już po. Już po, już nie zdążymy i tyle. No chyba, że ty zdążysz, ale ja już na pewno nie zdążę.
No. Albo? O nie.
Już po.
O nie, cały czas z tym mam problemy. Dawaj, dawaj, pio! O nie!
Byłem tak blisko, to jest właśnie mój rekord. Nie zdążymy już po ptakach.
Oj, no już się poddaj. Ja już się bym poddał.
Dobra, okej, ja też w sumie. Dobra, okej, już idziemy, już idziemy. Dobra, okej, chodź, idziemy w takim razie. Skacz! Jest? Czekaj, to ja zaraz tam do ciebie dołączę. Wow! Nawet nie wiedziałem i nie sądziłem, że tak wysoko mnie podrzuci.
O Jezu, no!
Czekaj, gdzie ja jestem? Co? Jak ja się niby tutaj dostałem?
No nie wiem, no.
Dostałeś się tu przez
Nie wiem jak.
Złaź Piotrek.
Dobra, okej, skaczemy!
to.
Skaczemy szybko, Grzesiu, szybko!
Dobra. O nie. To mnie zaniszczyło, nie?
Dobra, okej. O, jesteśmy już i teraz jedziemy w takim razie sobie na górę.
Jest. No.
O, mamy też punkty. Tylko tutaj trzeba też umieć trzymać jak najbardziej oczywiście równowagę,
O nie!
Będziesz chciał?
żeby to umieć zrobić.
Ja wiem, co nazwę. Ja nazwę niedźwiadka, bo jest
Teraz jeszcze wyżej. O, jedną sobie zbierz ta, jedną ja, tak
Chcesz jeszcze
O
zróbmy.
raz?
nie! O Jezu.
Bo, ale ja mogę zjeść kokonkę.
Dobra, okej, ja już to dobiorę w takim razie za ciebie. Dobra, okej, Grzesiu, tym razem nie trać nam żyć, skaczemy, ty już to umiesz, to wiadomo.
No już jest to.
Dobra, okej, idziemy już.
Ja teraz ją pokoluję.
Normalnie.
Tylko muszę patrzeć.
Tak?
Dosłownie.
Dobra, okej, Grzesiu, potem R1 masz się złapać, tak długo aż doleci tutaj.
Wow! O Jezu! Co jest? Jak? Jak mogłem?
Dobra, okej, Grzesiu, to już przy okazji idź na metę, idź na metę. Idź na metę.
Ten.
Wiesz, gdzie masz iść już. Dobra, okej. I jesteśmy.
Wiem.
Tym razem było pierwsze dzisiaj oblanko i skucha, bo tym razem oto jak widać
Dobra.
Ale zrobiłem, nie?
właśnie między innymi za drugim razem udało nam się zrobić, no.
Dobra.
Tak więc widzowie, tak?
Gratuluję! Gratuluję zwycięzcy.
Dziękuję. To i to my was widzowie bardzo dziękujemy za oglądanie. Jak się spodobało, zostawcie subika i lajka, to cześć.
No.